Jest dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po raz kolejny sprawdzamy miejscóweczkę borowikową, w której trafiają się i prawdziwki, i krasnoborowiki. Zobaczymy, czy dzisiaj uda cokolwiek się znaleźć. Na razie w tej miejscóweczce nie było nic do tej pory, ale trzeba sprawdzać. Byłem tu cztery chyba albo pięć dni temu, także jest szansa, że dzisiaj cokolwiek będzie. Jutro wiem, że jadę na miejscóweczkę, gdzie zostawiłem malutkie kurki. To sprawdzimy, co tam się dzieje. A dzisiaj trzeba sprawdzić tą miejscóweczkę. Przez kilka dni wcześniej padało, to liczyłem, że tu się grzybnia zawiąże i pojawią się grzyby, ale jak na razie w tej miejscówce jeszcze nie widziałem chyba nawet jednego grzyba. Z tego co pamiętam, nic po prostu. Ale lubię bardzo to miejsce, dlatego trzeba je sprawdzać. Może i tym razem nic nie będzie, ale przynajmniej zrobię tu spacerek. Później może przyjadę na drugą miejscówkę, zobaczymy. Trzeba codziennie chodzić, patrolować swoje miejscówki, bo na dniach powinien być wysyp. W tej miejscówce, co są kureczki, to też mogliście zobaczyć na jednym z poprzednich filmów, to tam było bardzo dużo różnego rodzaju grzybów. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może tu akurat deszcz minął, a tam popadał. Tego dokładnie nie wiem, bo oba te miejsca są trochę kilometrów ode mnie. To bliżej, tamto sporo dalej. Tak w linii prostej. Myślę, że, myślę, że są oddzielone, oddalone od siebie dziesięć piętnaście kilometrów. Także kawałek jest.
Coraz więcej w lesie się pojawia owadów i latają cały czas. Dlatego uwielbiam las z rana. Niestety praca mi na to nie pozwala. Mogę tylko po pracy przyjechać. Ale jak już się zaczynają muchy i komary, to jest źle w lesie dla mnie. Bardzo tego nie lubię. I najgorsze są już te tak zwane jakieś jeleniaki, czy jakoś tam te takie latające pajęczaki. To też jest wredne, bo siada przeważnie na włosach i chodzi po głowie. Jak widzicie, no staram się rozglądać, ale nic jeszcze nie widać. Jedna sztuka już by tak poprawiła humor, a dwie to już w ogóle. To by rekord tego sezonu był wyrównany. Ja się cieszę, bo zawsze spacerek dla mnie powolny, mozolny powrót do kondycji. Wszedłem w jakąś pajęczynę, to nikt tu tędy nie szedł, bo pozostała. Listek czy, czy może jednak? Nie, niestety listek. A już liczyłem, że będzie pierwszy.
Specjalnie wam nagrywam ten spacer ciągiem, żebyście widzieli, że później będę chodził po tych samych miejscówkach. I z tych miejscówek takich jak teraz będą całe kosze, pół koszy. To zależy, jakie będzie wyjście i jaki wysyp. Tu się zdarzało, że musiałem brać drugi kosz. O, tu dochodziłem za kawałeczek i tu mi się skończył raz kosz. A dzisiaj jeszcze nic nie ma. Oprócz pięknego spaceru. No tu wtedy się tak trafiły. Tu w tej okolicy. Dlatego tak zawsze sprawdzam tą miejscóweczkę dokładnie. Ale uwierzcie mi, jest tu sucho. Mimo naprawdę kilku dni deszczu. Już ta woda odparowała i jej tu nie ma. O, tu są jakieś maluteńkie grzybki. O, tu dokładnie je widzicie. Między małymi chyba konwaliami albo innymi roślinkami. Zobaczymy, jak urosły te dziwne grzyby, co tu były za kawałeczek na pniaczku. To tylko tam podejdę i sprawdzę, bo takie tu coś rosło dziwnego. Czy nadal to będzie? To gdzieś było tutaj i już tego nie widać. Przejdę jeszcze kawałek. Mnie się wydaje, że to gdzieś tu było, ale może kawałek dalej.
O tutaj. O tutaj. Widzicie? Tak teraz te grzyby wyglądają. Teraz dzięki podglądowi widzę dokładnie, jak wam ustawić na środku, żebyście dobrze widzieli. Także tak się rozrosły. Nic poza tym tu innego nie widać. Dobra, zrobię chwilkę przerwy i zrobię szorcika z tych grzybków, bo nic ciekawego nie ma, to chociaż to nagram. Spaceruję dalej. Szorcika tam wcześniej nagrałem. I tutaj wszedłem na chwilkę w te rowy, bo jak widzieliście, jeden krasnoborowiczek był zebrany na takich rowach, ale nic tam nie było. Żadnego krasnoborowika nie dojrzałem. Dlatego idę już w tym kierunku. Jeszcze zobaczę jedno miejsce. Jak nic tu nie będzie, to wracam do samochodu. Miejscówka będzie sprawdzona. I, i zobaczymy. Pojadę chyba w drugie miejsce. I tam wam też nagram. Zobaczymy, jak tam będzie. Tam już jeden krasnoborowiczek był. To zobaczymy, czy będzie ich więcej. Ale na razie skupmy się na tej miejscówce. Jeszcze jej nie uprzedłem. O, muszę na chwilę zrobić przerwę, bo coś kującego weszło mi do buta. Jakiś czas tam sobie to wyczyściłem, przeszedłem kawałek i niestety, ale to miejsce nie ujawniło nawet jednego grzyba. Tylko to coś na pniaczku, co już kiedyś znalazłem. Nic poza tym. Są ślady stare jakieś po grzybach, czarne grzyby, ale nic świeżego, nowego nie ma. Zobaczymy, może jeszcze się coś uda na dojściu do samochodu.
Trzeba chyba będzie się skupić na miejscówkach, gdzie się pojawiło dużo innych grzybów, bo tam jest szansa na znalezienie teraz czegokolwiek, a tu raczej się chodzi tylko dla spaceru. Ale zawsze człowieka ciągnie do swoich ulubionych miejsc, żeby sprawdzić, czy czegoś nie ma. A to jedno z takich miejsc jest dla mnie. Choć w sezonie raczej już tu nie przyjeżdżam, tylko na początku, bo tu jest dużo osób. Ja raczej szukam miejsc bardziej zagłębionych w lesie i tam się staram spacerować z dala od ludzi. Nie zawsze mi to wychodzi, ale staram się przynajmniej. Ostatnio szedłem tamtędy, teraz pójdę tędy. Cały czas z nadzieją na choćby jedną sztukę. Ale przynajmniej zobaczycie, jak zmienia się las w przeciągu kilku dni. Po deszczach, przed deszczami. O, tu jakieś jajeczko, skorupka. Czyli gdzieś tu się jakiś ptaszek wykluł. Skoro jest takie coś, o tu zobaczcie następne. Ale tu grzybków nie ma. Przejadę w inną miejscóweczkę. Tak z kilometr półtorej stąd. Może tam będzie lepiej. Tam już jeden był na samo zakończenie. Więc jest szansa, że i drugi się pojawi. Był z nich, naj-, z tych co znalazłem, największy na razie.
No, nic nie ma, samochód tam stoi. Także ja się z wami żegnam tymi pięknymi dźwiękami. W akompaniamencie tych pięknych dźwięków ptaków. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego filmu.